Samochód firmowy dla jednych jest to narzędzie pracy, dla innych symbol statusu. Czy warto dopłacić do auta klasy premium? Moim zdaniem tak, ale w jakim biznesie auto klasy premium to uzasadniony wydatek i jak uzyskać nawet do 500 tysięcy złotych netto finansowania? Dziś poszukam odpowiedzi na te pytania. Przyjrzę się też trzem autom dostępnym w turboleasingu, turbopożyczce i turbonajmie w EFL. Lexus NX, Audi Q5 i Volvo XC60. Wybór tych aut nie jest przypadkowy. Tak naprawdę są to najpopularniejsze SUV-y klasy premium w naszym kraju, czyli auta modne i prestiżowe. Volvo XC60 to najlepiej sprzedający się w naszym kraju SUV klasy premium. To auto, które za mną stoi, to tak zwana miękka hybryda, czyli silnik elektryczny nieco tutaj wspomaga silnik spalinowy. Niektórzy twierdzą, że jest to auto dla osób, które prowadzą bezpieczny biznes. W końcu to Volvo, ale jest to też auto dla osób, które prowadzą biznes nowoczesny. W końcu to Volvo, czyli auto, w którym sporo tej najnowocześniejszej technologii. Charakterystyczny LEDowy młot Tora to jeden ze znaków rozpoznawczych nowych Volviaków. To oczywiście najnowsza generacja XC60, która, nie da się ukryć, dość mocno nawiązuje do swojej poprzedniczki. Dlaczego? Dlatego, że Volvo uznało po prostu, że nie warto zmieniać sylwetki, która niejako stała się legendą. Volvo to marka szwedzka, ale nie ma co ukrywać, kapitał jest chiński. We wnętrzu tego auta czuć jednak styl skandynawski. Z jednej strony jest nowocześnie, ale jest też schludnie, praktycznie. No i tak ogólnie mówiąc, bardzo przejrzyście. Volvo kojarzy się z autami rodzinnymi, no i coś w tym jest. Proszę spojrzeć, jak dużo przestrzeni jest na tylnej kanapie. Doskonale odnajdą się tutaj nie tylko najmniejsze dzieciaki. Ja teraz siedzę sam za sobą. Proszę spojrzeć, jak dużo mam przestrzeni na swoje kolana, jak dużo mam przestrzeni na stopy, czy jak dużo mam miejsca nad głową, pomimo tego, że mamy tutaj szklany dach. Mało tego, ta kanapa jest również podgrzewana, a pasażerowie tylnego rzędu siedzeń mają swoją własną strefę klimatyzacji. A więc nic, tylko po prostu jechać z dzieciakami i nie tylko gdzieś na wakacje. Nie bez przyczyny poruszam się teraz drogą z kostki. To jest chyba nawet taka historyczna kostka. Proszę posłuchać, jak w kabinie jest cicho. Nic tutaj nie trzeszczy. Auto nawet nie podskakuje. Proszę zwrócić uwagę na kierownicę. Puściłem ją, nic się nie dzieje. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie. To wersja dość dobrze dopasiona.
Z tyłu mamy napis B5 AWD, a to oznacza, że to auto ma napęd na 4 koła, a przede mną pod maską pracuje dwulitrowa benzyna turbo. Ten silnik spalinowy wspomagany jest też silnikiem elektrycznym o mocy 14 koni. Łączna moc całego hybrydowego układu to 250 koni mechanicznych. Sprint do setki 6,9 sekundy. Reakcja, gdy wciśniemy pedał przyspieszenia. Proszę bardzo, wciskam, szybka redukcja, no i czujemy, że załącza się turbo, no i też ten silnik elektryczny wspomaga silnik spalinowy, kiedy pedał przyspieszenia wciśniemy w podłogę. I jeszcze jedna ciekawostka. Proszę spojrzeć, co mamy w tym miejscu. Wybierak kierunku jazdy jest z prawdziwego szwedzkiego kryształu. Nieźle, prawda? Tak jak przystało na klasę premium. Są tutaj smaczki, które wyróżniają tę markę na tle innych marek premium. Wybierając markę premium, warto upewnić się, że skorzystacie z najlepszego i z najkorzystniejszego dla Was modelu finansowania. W EFL decyzję o finansowaniu nawet do 500 tysięcy złotych netto otrzymacie od ręki, a w razie potrzeby macie możliwość samodzielnej zmiany wysokości rat przez internet w leasingu swobodnym. I tu ważna uwaga. Bez względu na to, jaką formę finansowania wybierzecie, w EFL przysługują Wam dodatkowe korzyści, takie jak bezpłatna rejestracja pojazdu w turbo leasingu EFL, wsparcie osobistego doradcy przed, w trakcie i po podpisaniu umowy oraz Centrum Likwidacji Szkód na wypadek niespodziewanych sytuacji, ponieważ każdy przedsiębiorca zasługuje na finansowanie klasy premium. To pole po mojej lewej stronie jest zupełnie nieprzypadkowe, no bo przecież trzeba mieć kapustę, by śmigać autami klasy premium. Ok, Lexus NX to najlepiej sprzedający się model Lexusa nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Od momentu premiery pierwszej generacji NX-a sprzedano na całym świecie ponad 1 milion sztuk tego modelu. Charakterystyczna chłodnica w kształcie klepsydry to jeden ze znaków rozpoznawczych tego modelu. Znakiem rozpoznawczym NX-a są również liczne przetłoczenia. Zwróćcie uwagę, jak wygląda tutaj maska, jak wyglądają nadkola. To wszystko w imię aerodynamiki, bo jak wiadomo, im bardziej aerodynamiczne auto, tym wydajniejsze. Wydajność jest tutaj niezwykle istotna, ponieważ jest to hybryda, a hybrydy mają przede wszystkim zużywać mało paliwa. Jeśli chodzi o moją jazdę, to na przykład w ruchu miejskim wynik na poziomie 5,5 litra na 100 km osiągałem od tak. Jeśli chodzi o wnętrze, można powiedzieć krótko, klasa. Fotele są nie tylko podgrzewane, ale są również wentylowane. W tym miejscu mamy dwa ekrany, jeden przed kierowcą, drugi w centralnej części deski rozdzielczej, ale ten ekran też jest niejako tak jakby skierowany w kierunku kierowcy, no bo właśnie osoba siedząca w tym miejscu, osoba, która trzyma kierownicę, jest w tym aucie najważniejsza, ale tak naprawdę pasażer też nie będzie tutaj narzekał. Lexus NX i cisza we wnętrzu. I wcale nie mam na myśli tutaj dobrego wygłuszenia kabiny, dobrego odizolowania nas od świata zewnętrznego. Chodzi o to, że system tego auta robi wszystko, by jak największy dystans przejechać tylko i wyłącznie z użyciem silnika elektrycznego. To hybryda, zwykła, nie plug-in. Nie mamy tutaj ciężkiej baterii ukrytej pod podłogą. Mamy małą baterię, ale bardzo wydajną. Proszę bardzo, jadę teraz z typową miejską prędkością i cały czas jadę z użyciem tylko i wyłącznie silnika elektrycznego. Ale gdy tylko mocniej wcisnę pedał przyspieszenia, od razu ekspresowo i płynnie załącza się silnik spalinowy. Słychać to, prawda? Chodzi o to, by te przyspieszenia, by ta reakcja na wciśnięcie przyspieszenia była jak najlepsza. Iście ekspresowa. Łączna moc całego hybrydowego układu to 200 koni. Sprint do setki na papierze nieco ponad 8 sekund, ale w rzeczywistości wydaje się, że jest zdecydowanie szybciej. Przez to, że reakcja, gdy wciśniemy pedał przyspieszenia, jest inicjowana przez silnik elektryczny. Mamy też tutaj skrzynię ECVT, a więc nie mamy tutaj przełożeń. Wciskając pedał przyspieszenia nie traci się tutaj czasu na zapinanie kolejnych przełożeń. Po prostu wciskamy pedał w podłogę i auto przyspiesza aż do swojej maksymalnej prędkości. Zanim powiecie, no ale ten ryk w kabinie, owszem, gdy przyspieszamy, silnik dość mocno tutaj ryczy, ale gdy tylko rozpędzimy się do zadanej prędkości, wystarczy odpuścić nieco pedał przyspieszenia i już jedziemy niejako w ciszy. Auto wygląda zadziornie, ale nie oszukujmy się, to SUV, w którym po prostu ma być komfortowo. I teraz uwaga, prosty przykład. Zjazd na pobocze. Zjeżdżam na dość nierówne pobocze, auto dość mocno się przechyliło, a w kabinie panuje cisza. Nic tutaj nie trzeszczy, nic tutaj nie stuka. Tak samo jak wtedy, gdy jadę po asfalcie. A to oznacza, że wszystko w kabinie jest wykonane i spasowane tak, jak należy. Myślisz SUV od Audi, mówisz model Q5. Q5, gdy tylko zadebiutowała w 2008 roku, niemal od razu stała się hitem sprzedaży na całym świecie. Jeszcze nie tak dawno Audi chwaliło się, jesteśmy już gotowi, możemy produkować i sprzedawać tylko i wyłącznie auta elektryczne. Coś chyba poszło jednak nie po myśli tego niemieckiego producenta. Auta elektryczne nie cieszą się tak dużą popularnością, jaką na początku zakładano. Co zrobiło więc Audi? Ten niemiecki producent dalej sprzedaje auta z silnikami spalinowymi. I teraz taka ciekawostka. W Q5 możemy mieć benzynę, możemy mieć diesla, możemy mieć nawet V6 benzynową pod maską. Nieźle to brzmi, prawda?
Znakiem rozpoznawczym wnętrza nowej Q5 są te dwa ekrany zakrzywione w kierunku kierowcy. Do tego mamy tutaj dość małą, jak na suwa, kierownicę. Ta kierownica przypomina nieco te, jakie znamy z aut sportowych. No ale w końcu Audi to marka, która obiecuje sportowe emocje, więc nic nie stoi na przeszkodzie, by w SUV-ie montować kierownicę podobną do tych, jakie można znaleźć w autach ze sportowym zacięciem. To jest bardzo ciekawe. Można powiedzieć, że to takie centrum dowodzenia. Na bocznych drzwiach mamy coś, co swoim kształtem przypomina pilota od telewizora. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 14 przycisków. Za pomocą tych przycisków możemy sterować lusterkami, pamięcią foteli, czy też nawet oświetleniem. Jeśli chodzi o tylną część tego auta, to można powiedzieć, szału nie ma, ale z drugiej strony mamy tutaj wszystko, co niezbędne. Są dwa nawiewy, oddzielna strefa klimatyzacji, dwa porty USB, jest podłokietnik, są miękkie materiały, no i przede wszystkim jest tutaj sporo miejsca. Pod maską prezentowanego egzemplarza Q5 pracuje dwulitrowy silnik diesla o mocy na poziomie 200 koni mechanicznych. Średnie spalanie według producenta nieco ponad 6 litrów. Ale uwaga, mamy tutaj bak paliwa, który ma pojemność 65 litrów, a to oznacza, że na jednym tankowaniu tym samochodem możemy przejechać dystans na poziomie 1000 km. 1000 km to mniej więcej dystans z Wrocławia do Berlina i z powrotem, no i zostanie nam jeszcze paliwa w baku na to, by na przykład wybrać się na wycieczkę z Wrocławia do Warszawy. To diesel, a to oznacza, że mamy tutaj wysoki moment obrotowy wynoszący 400 Nm. Ten moment osiągany jest przy dość niskich prędkościach obrotowych silnika, a to oznacza, że wystarczy dosłownie musnąć pedał przyspieszenia, by ta reakcja była bardzo szybka. Sprint do pierwszej setki na papierze w 7,4 sekundy. Q5 ma w sobie sporo z hatchbacka, w sensie przestrzeni we wnętrzu jest dużo więcej, ale za sterami tego auta czujemy się trochę tak, jakbyśmy jechali znacznie mniejszym samochodem. Układ kierowniczy, jak i zawieszenie zestrojone są tutaj neutralnie, ale podczas szybszego pokonywania zakrętów i łuków czujemy tutaj taki delikatny, sportowy sznyt. Trzeba przyznać, że Audi umie nie tylko w efektowne reflektory, ale umie też w wygłuszenie kabiny. Choć mamy tutaj pod maską dość sporego diesla, to praktycznie w ogóle go nie słychać. Przy niskich prędkościach typowo miejskich nie słyszymy, żeby coś pracowało pod maską. Gdy jedziemy nieco szybciej albo się rozpędzamy, to do naszych uszu zaczyna docierać taki lekki pomruk, ale na pewno nie jest to pomruk męczący. A to oznacza, że ta przestrzeń pasażerska jest tutaj bardzo dobrze wygłuszona.
Czy warto zainwestować w auto klasy premium? To wszystko zależy od kilku czynników, od naszych możliwości finansowych, a także potrzeb biznesowych. Trzy z jednej strony bardzo podobne do siebie auta, ale jednocześnie są to trzy zupełnie różne charaktery. Volvo kojarzy nam się z bezpieczeństwem, Audi ze sportowymi emocjami, a Lexus kojarzy nam się z ekonomią. Jedno jest pewne, każde z tych aut jest prestiżowe, wygodne, świetnie wykonane, no i zwraca na siebie uwagę. A to w biznesie przecież też jest bardzo istotne. Na koniec pytanie, a właściwie trzy pytania, skoro mamy trzy auta. Który z tych samochodów najbardziej zwrócił Waszą uwagę, najbardziej Was zaskoczył i który chcielibyście mieć w swojej firmie? Piszcie o tym w komentarzach, ja czekam na te komentarze. No i nie zapomnijcie też o subskrypcji tego kanału, by nie przegapić kolejnego turbotestu. Do zobaczenia.